Domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Każdy z nas ma przygotowane w niebie miejsce. Teraz wszystko zależy od nas samych, od naszego obecnego i dalszego życia. A jak wiemy, na niebo, na zbawienie w swojej duszy trzeba sobie na to zasłużyć całym obecnym i dalszym życiem. I tym bardziej, że Pan Jezus też w innym miejscu nas naucza, odczytujemy to w Piśmie Świętym. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Więc gromadźmy te skarby w niebie tak, jak potrafimy. A nimi są nasze życie, czyli cały zakres wypowiadanych słów i jednocześnie czynienie dobra. I jak najwięcej tego dobra. Tym bardziej, że Pan Jezus naucza znowu nas w innym miejscu. Komukolwiek coś dobrego czy złego powiecie, czy uczynicie, to tak samo jakbyście samemu powiedzieli albo uczynili. Najbardziej przed Panem Bogiem albo będziemy nagrodzeni, albo będziemy ponosić konsekwencje za brak miłości względem Boga i naszych bliźnich. I moi drodzy, gdy chodzi także o zbawienie nasze, piękne to, kiedy Pismo Święte naucza nas, a ściślej mówiąc święty Paweł. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce ludzkie nie jest zdolne pojąć, jakie wielkie, piękne rzeczy przygotował Bóg wszystkim tym, którzy Go miłują. A ci, którzy przeżyli śmierć kliniczną, to oni także wypowiadają się, że tam jest tak pięknie, tak cudownie, że już nie chcą wracać na ziemię. Ale wolą Bożą było, że mają wrócić, jeszcze bardziej zasługiwać dla własnej wieczności. Dlatego też, moi drodzy, kiedyś się wszyscy spotkamy. Tam spotkamy się w wieczności. Tak jak wy patrzycie na mnie, ja patrzę na was. I kiedy patrzymy na ten świat i patrzymy na bliźnich, których Pan Bóg postawił na drodze naszego życia, to także z nimi się wszyscy spotkamy. I tam nie będzie już chorób, tam nie ma już cierpienia, tam nie ma łez, tam nie ma traumy, depresji, czy także różnych innych cierpień, które doznajemy Codzienności naszej. Tam będzie wieczna miłość i wieczna radość. Dlatego trzeba, abyśmy rzeczywiście pocieszali się wzajemnie, bo jak słyszeliśmy na początku rozpoczęcia mszy świętej, że życie się zmienia, ale się nie kończy. Żyjemy po to, nie żeby umrzeć, ale żyjemy po to, aby żyć. I dlatego będziemy żyć. I dlatego rodzice pozostaną rodzicami, krewni krewnymi, znajomi znajomymi. Dlatego tam wszyscy się poznamy. I mamy być wiecznie szczęśliwi. Pewno, że na to trzeba się zasłużyć, więc dlatego tym bardziej zawsze miejmy to na uwadze. Tym bardziej, że przeżywamy Wielki Post. Nie wiemy, czy dożyjemy do następnego roku Wielkiego Postu. Czy go całkiem przeżyjemy, nie wiemy. Być może, że czasem możemy być odwołani do domu Ojca, bo taka będzie wola Boża. Życie nasze jest bardzo kruche. Dzisiaj jest człowiek, jutro go nie ma. Dlatego, moi drodzy, jeśli chodzi o godne przeżywanie prawdziwie po chrześcijańsku tego czasu, jaki przeżywamy, to rzeczywiście nasz brat w Chrystusie Ryszard przekroczył bramę wieczności i już mógłby bardzo wiele powiedzieć na temat tej wieczności, którą przekroczył. A jednocześnie także, moi drodzy, żebyśmy także umieli zawsze znaleźć czas, tak jak mówi Chrystus, gromadźcie swe skarby w niebie, czyli również nasze praktyki religijne, nasze msze święte niedzielne, ponieważ każdy z nas ma za co dziękować Bogu, ma za co Go przepraszać, ma też o co Go prosić. A jednocześnie, moi drodzy, gdy chodzi o życie sakramentalne, spowiedź święta, komunia święta, to wszystko, te wszystkie sakramenty Pan Jezus ustanowił dla naszego dobra duchowego. I dlatego tym bardziej starajmy się, ażebyśmy rzeczywiście tutaj żyli z Bogiem w przyjaźni. A jednocześnie byśmy również chociażby umieli znaleźć czas w piątki na nabożeństwa Drogi Krzyżowej. Pan Jezus z miłości za nas i dla nas podejmował straszliwą mękę i śmierć na krzyżu. I dlatego umiejmy przyjść i poświęcić ten czas dla Niego, a jednocześnie uczcić Jego mękę i śmierć. Ale równocześnie umieć złączyć swoje Krzyże, krzyżyki, mniejsze, większe, lżejsze, cięższe. Z tym krzyżem Jezusa Chrystusa, który bardzo do nas przemawia, bo krzyż wbity na Golgocie tego nie wybawi, kto swego krzyża we własnym sercu nie wystawi. I dlatego też, moi drodzy, rekolekcje wielkopostne, aby karmić się Bożym Słowem i ciałem Chrystusa, to także owoc godny przeżywania tego świętego czasu. Jednocześnie przychodzimy do Jezusa, bo również w składzie apostolskim wypowiadamy: wierzycie o zmartwychwstanie. To znaczy, że kiedyś zmartwychwstaniemy. Chrystus jako pierwszy z umarłych zmartwychwstał trzeciego dnia po swojej śmierci. I dlatego On przeżył Paschę, bo ze śmierci przeszedł do życia. My również przy końcu czasów ostatecznych, eschatologicznych, przejdziemy również ze śmierci do życia. I nastąpi wtedy powszechne zmartwychwstanie ciał. I moi drodzy, jeszcze sprawa, która dotyczy również świętych w niebie. Oni już nie potrzebują naszej pomocy, duchowego ratunku, ponieważ są wiecznie szczęśliwi. Oglądają Przenajświętsze oblicze Pana Boga. I jednocześnie, moi drodzy, ci, którzy żyli tak, jakby Pana Boga nie było, albo po prostu zasłużyli sobie na potępienie wieczne. To nie Bóg potępia człowieka w piekle, ale to człowiek sam dokonuje takiego wyboru za życia swojego. Bo na wszystko ma czas, ale nie ma czasu dla Boga i dla własnej troski o zbawienie swojej duszy. I jednocześnie, moi drodzy, dusza w czyśćcu cierpiących. My nie wiemy, jakie dusze są zbawione, jakie w czyśćcu, dlatego modlimy się za wszystkich zmarłych. I dlatego też za naszego Ryszarda, brata w Chrystusie. Właśnie starajmy się również za tych zmarłych naszych modlić się codziennie. Chociażby czy modlitwę różańcową, czy koronkę do Bożego Miłosierdzia, tak jak odmawialiśmy przed mszą świętą, czy także ofiarowanie dobrych uczynków w intencji zmarłych, czy ofiarowanie jakiegokolwiek cierpienia w intencji zmarłych, uzyskiwanie odpustów zupełnych w intencji zmarłych, jednocześnie ofiarowanie Komunii Świętej w intencji zmarłych. Jeżeli komuś z nas dzisiaj udałoby się przystąpić do Komunii Świętej, by złożyć dar duchowy Naszemu bratu w Chrystusie Ryszardowi, to bardzo polecam jeszcze w tym miesiącu, a już najpóźniej do świąt wielkanocnych, do świąt paschalnych, ażeby to uczynić, pojednać się z Bogiem i bliźnimi, a jednocześnie by złożyć ten dar duchowy naszemu bratu w Chrystusie Ryszardowi. Ale też nade wszystko ofiarowanie mszy świętych za zmarłych, czy nie tylko w rocznicę śmierci, ale także w dniu imienin, czy także w dniu urodzin, czy także dar świąteczny, czy podczas Bożego Narodzenia, czy wielkanocny, czy nawet inne jeszcze możliwości. Dlatego też tym bardziej, że msza święta jest najdoskonalszą pomocą i modlitwą, jaką szczególnie ofiarowujemy duszom w czyśćcu pokutującym, ponieważ nie zdążyli odpokutować za swojego życia na ziemi, za swoje grzechy. My również byśmy chcieli zaraz po śmierci pójść do nieba, być może tak się nie da, będzie trzeba jeszcze odpokutować za swoje grzechy, za które nie zdążyliśmy na ziemi. Dlatego też, moi drodzy, taka też przed mszą świętą prośba, mianowicie 21 marca będzie odprawiana msza święta w Gdyni w Bractwie Świętego Piusa X. I intencja mszy świętej będzie podana, tak? O której godzinie?
Ja chciałem jako syn, jako syn chciałbym zadać również słowo.
Jak? Powiedzieć, tak?
Tak.
To może w ramach ogłoszeń. Teraz nie. Dobrze, to po Komunii Świętej, tak? W związku z tym, moi drodzy, dlatego nie jest podana godzina mszy świętej, ale kontakt jest podany, Piotr Błaszkowski, więc można też tutaj jest telefon numer komórkowy, więc też można się, ale w każdym razie 21 marca, to może niechaj w swoich parafiach pójdzie na mszę świętą, czy rano, czy po południu, czy wieczorem, ażeby właśnie modlić się za duszę świętej pamięci naszego brata w Chrystusie Ryszarda Śnieżko. I jednocześnie, moi drodzy, także ofiarowując dar serca, czyli dar duchowy w postaci Komunii Świętej. A naszemu bratu w Chrystusie Ryszardowi dziękujemy za wszystko. Na pewno jest za co podziękować. Za jego dobroć, za jego uśmiech, za wszystko, w czym winniśmy mu naszą wdzięczność i podziękowanie. A jednocześnie, moi drodzy, naszemu bratu w Chrystusie mówimy nie tyle żegnaj, ile do zobaczenia.